Cześć, witajcie, tutaj ja, theromanek sto i witam Was w kolejnych informacjach. W tym odcinku będziemy, zaraz powiem Wam przenosiny na nowy kanał oraz ankietę, który, którzy ci, co śledzą mnie na Facebooku, już pewnie o tym wiedzą. Przenosimy się na nowy kanał, ponieważ mam zablokowane kilka opcji przez prawo autorskie odnośnie Star Warsów, które kiedyś wrzucałem. Dlatego przenosimy się na nowy kanał, gdyż żebym po to, już już ponieważ żebym nie miał limitów piętnastominutowych. No, yy, kanał zostanie założony siódmego czerwca. Do tamtego czasu możecie głosować w ankiecie. Do wyboru w ankiecie macie trzy gry: War Thunder, FIFA trzynaście oraz Saints Row the Third. Tam już widziałem, dwie osoby zagłosowały na Saints Row, ale jeszcze wszystko może się zmienić, jeżeli tylko ktoś z Was, który, kto ogląda ten filmik, yy, odda swój głos. Link do ankiety pojawi nam się, wam się najprawdopodobniej na napisie ankieta na obrazie, a będzie też również w opisie filmu, ale żeby zobaczyć ten odnośnik na obrazie, yy, musicie mieć włączone adnotację. Tak więc to by było chyba na tyle. Zapraszam do głosowania w ankiecie, gdyż chcę wiedzieć, co wy wam, co, jaką grę byście najbardziej chcieli. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów na nowym kanale. Chyba że jeszcze jakiś film odnośnie przenosin pojawił się na tym kanale, ale to wątpię, tak więc na razie, no i cześć.